A jakbyśmy mieli jakieś ciało, to możemy je tu przynieść i ten, opakować? Bo to po co w dywan tam zawijać? Wsadzić się takiego lewaka?
Ja tam w dywan dopiero.
Bardziej kompaktowo. No. Przecież Zandberg się nie zmieści przez tą tubę. Trzeba jakiegoś, nie wiem, Józefa Ciuka albo kogoś.
Uśmiechnięta para Mentzen i Berkowicz kupują sobie choinkę. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie porównali pakowania choinki w siatkę z owijaniem ciał swoich oponentów politycznych, w tym wymieniając mnie z nazwiska. Owijaniem ciała w dywan oraz coraz bardziej, oraz żeby było bardziej kompaktowo, jak mówią, tego ciała za pomocą urządzenia do wiązania choinek. Czy tak Konfederacja obchodzi święta, tak szanuje symbol świąt? Dlaczego święta kojarzą się wam z ciałami oponentów? Czy tak ma zamiar pozbywać się pan kandydat przeciwników na prezydenta?
Po tym, co usłyszałem, świat fantazji panów posłów Mentzena i Berkowicza zaczyna mnie niepokoić.
Mój Józefaciuk ulubiony znowu nas rozśmiesza. Ja myślałem, że on się nie nadaje do tego, żeby być w Sejmie, bo i wygląda jak Menel i zachowuje się jak Menel, no ale najwięksi królowie mieli swojego błazna, także kupuję to. Jesteście na kanale Kto Wygrał, zostawcie suba i łapę w górę pod filmem, bo kto nie da, to pedał. No właśnie, trzeba przemyśleć, czy Józefaciuk powinien zająć się szydełkowaniem, czy może jednak zostać w tym Sejmie. Bo on jest tym typem z klasy, który jest przygłupi i każdy ma z niego bekę, ale jakby odszedł, to byłoby nudno. Ja myślę, że tak miał całe życie w szkole i on zwyczajnie wie, gdzie jego miejsce w szeregu. No ale co się stało? Ano Mentzen z Berkowiczem pojechali po choinkę, kurwa jak to brzmi. Samo w sobie bawi. No i jak pojechali po choinkę, to cisnęli bekę z lewaczków, w sumie to Berkowicz, ale wpierdziel z mównicy dostał Mentzen. Ale najpierw zobaczcie, co chłopaki odjebali.
Jesteśmy pod Halą Mirowską, będziemy kupować choinkę na jutrzejsze spotkanie świąteczne naszej partii.
No tak, bo święta bez choinki to nie święta, prawda?
A jaką bierzemy? Bo ja wiem, że te podatki to muszą być niskie i proste.
Ale też choinki muszą być odwrotnie niż podatki, to znaczy wysokie i skomplikowane, dokładnie.
Gęsio dobre, tak?
Myślę, że tak.
A kto?
Łatwiej będzie ją złapać, będziemy musieli jeszcze ją zanieść do biura.
A u kogo ty się kupujesz?
U pana.
U pana? A możemy u pana kupić choinkę? Taką wysoką i skomplikowaną, jak podatki.
I żeby prawdziwa była.
Jak najbardziej. No.
Jak najbardziej. Nie ma oszuka oszukaństwa, co?
No, wiadomo, pan musi zobaczyć.
<laughs> No właśnie, tak. No pachnie, to musi być prawdziwe. A jakbyśmy mieli jakieś ciało, to możemy je tu przynieść i ten, opakować? Bo to po co w dywan tam zawijać? Wsadzić się takiego lewaka?
Ja tam w dywan dopiero.
Bardziej kompaktowo. No. Przecież Zandberg się nie zmieści przez tą tubę. Trzeba jakiegoś, nie wiem, Józefa Ciuka albo kogoś.
I bierzemy. Pana się płaci? To bez paragonu chcę.
Gdzie idziemy? Tam parkujesz.
No i tak to wygląda. Bierzemy i ja wziąłem oczywiście. Idę.
Generalnie jest to żart. Śmieszny w moim stylu, ja się tam nie czepiam, bo się uśmiałem. Czy wypada tak się śmiać kandydatowi na prezydenta? Niby nie. Czy można to zmienić? Myślę, że można. No wiecie, trochę przywrócić człowieczeństwa do urzędu prezydenta. I rozumiem, że kogoś mogą nie bawić takie żarty. Ja tam lubię czarny humor, bo co jest czarne i dobre? No humor właśnie. I w sumie trzeba się śmiać, nie można płakać i wiecznie być niezadowolonym. Ale ta sytuacja mi się skojarzyła z tym, że dwóch klasowych cwaniaczków czepia się tego jednego ciepłego z klasy i się nabijają. A Józefaciukowi najwidoczniej jakieś traumy powróciły z lat szkolnych. Patrzcie, co odjebał w Sejmie.
W ciągu pierwszej doby e, po wrzuceniu na znany chiński portal e, prawie milion osób obejrzało filmik na koncie kandydata na prezydenta, za, e, który został zatytułowany Jak powinna wyglądać choinka. Na nim uśmiechnięta para Mentzen i Berkowicz kupują sobie choinkę. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie porównali pakowania choinki w siatkę z owijaniem ciał swoich oponentów politycznych, w tym wymieniając mnie z nazwiska. Owijaniem ciała w dywan oraz coraz bardziej, oraz żeby było bardziej kompaktowo, jak mówią, tego ciała za pomocą urządzenia do wiązania choinek. Czy tak Konfederacja obchodzi święta, tak szanuje symbol świąt? Dlaczego święta kojarzą się wam z ciałami oponentów? Czy tak ma zamiar pozbywać się pan kandydat przeciwników na prezydenta? Co gorsza, stworzyliście zespół do, do spraw posiadania broni. Czy może był to głupi żart o podobnie niskim, śmieszno, o, o podobnie niskim poziomie śmieszności, co wczorajszy wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu zmian w sprawie mowy nienawiści? Odrzucanie tłumaczyliście potrzebą dyskusji. Panowie i panie, wstyd i hańba!
Powiem szczerze, że po tym, co usłyszałem, świat fantazji panów posłów Mentzena i Berkowicza zaczyna mnie niepokoić.
On przecież kurwa prawie płakał, Mentzen w sumie też, ale ze śmiechu. I ten Kałownia na końcu zawsze te trzy grosze wpierdoli, choć nikt go o zdanie nawet nie pyta. I ten Józefaciuk tak stoi tam jak ta pizda, skarży się do marszałka, że chłopaki się z niego naśmiewają w internetach i do tego grożą mu, że go zawiną w siatkę od choinki i on się boi o swoje życie. No i ja rozumiem, że teraz mowa nienawiści, że poprawność polityczna, ale kurwa wiecie, że tylko inteligentni ludzie potrafią odróżnić chujowy żart śmieszny dla wąskiej grupy specjalistów od prawdziwych zamiarów, nie? No i stoi tam jak ta sierota, ktoś mu napisał przemówienie, a on nawet do końca nie potrafi tego przeczytać z tej kartki. I mi na serio czasami szkoda tego gościa. Może można mu jakoś pomóc, bo człowiek widać ewidentnie z tak niskim I Q nie radzi sobie w obecnym świecie.
Tak serio, jakby odwrócić rolę, albo inaczej jakby mój wróg powiedział, że można by mnie było zawinąć w siatkę od choinki, czy tam zapakować moje ciało, to ja bym się wkurwił, bo ja nie po to robię masę, żeby mi jakiś szczaw wmawiał, że się tam zmieszczę. Jakby ktoś usłyszał, jak my się z, z ziomkami wyzywaliśmy zawsze, oczywiście nikt się nie obrażał, to by dopiero mowę nienawiści zobaczyli. A tu chłopaki widzę również z szacunkiem po rodzinie się nie wyzywamy przynajmniej.
A twoja matka to jest pojebana. Tyle ci powiem.
Twoje też.
Adam, nie oceniaj mojej matki.
Nie no, tak serio to przedszkole. Szymon Hołownia jako ojciec posłów rozstrzyga internetowe żarty. Fakt, takie żarty to ja sobie z ziomeczkami mogę cisnąć. No ale wiadomo, że im zwyczajnie nie wypada. Ja się nie zdziwię, jak za chwilę wyciągną to jako groźby karalne, bo weszliśmy w etap, gdzie głupie żarty, może żarty nie na miejscu, będą cenzurowane, bo przecież jedynie lewica wie, z czego można się śmiać, a z czego nie. Oni nam będą mówić, co jest śmieszne. Będzie tak jak w tych sitcomach, jak będzie coś śmiesznego, to będą nam puszczać śmiech publiczności. W latach dziewięćdziesiątych, jak zniesiono cenzurę, ludzie śmiali się ze wszystkiego, nie było poprawności politycznej, bo nie było już teoretycznie cenzury. W kioskach ruchu były książeczki z dowcipami zboczonymi tak, że przed dziećmi się je chowało. Kawały o blondynkach, Żydach, politykach i wszystkich zresztą były na porządku dziennym. W Warszawie było Muzeum Satyry z lat dziewięćdziesiątych i tak powiem wam, że były te stare plakaty, książeczki i inne. I wiecie, z jakich polityków śmiano się trzydzieści lat temu? Na bank nie uwierzycie. Z Tuska, z Kaczyńskiego, Millera, Korwina, a takie rysunki tam były, że jakby ktoś taką satyrę o Józefaciuku wypuścił, to chłop by się zapłakał i z domu nie wyszedł. I nie wiem czemu, może tylko ja tak mam, ale piękno lat dziewięćdziesiątych już chyba nigdy nie wróci. Jakoś tak dobrze mi się wspomina te czasy. Wszyscy kolorowi, dresy trzeszczały, ortalion trzeszczał, przyjaciele trzymali się razem, dziewczyny nosiły kolorowe spinki we włosach i biodrówki, a co drugi chłopak był ścięty na tak zwanego grzybka. Wspólne imprezy, każdy miał mało, ale jednocześnie wszystko. Pierwsze discmany, komputery i przynajmniej w moim otoczeniu konsole do gier. I to były czasy, kiedy każdy mógł żartować. Wiadomo, były spore wady tych czasów, jednak jak widać ta wolność w umysłach ludzi po tylu latach cenzury i ucisku sprawiła, że nikt o tych złych stronach za bardzo nie wspomina, jak mówi o kolorowych latach dziewięćdziesiątych. I tak szczerze, jak długo nas tak będą cisnąć poprawnością polityczną, lewacką komuszą, jak długo będą nas wykorzystywać, tak w końcu nadejdą w Polsce lata dziewięćdziesiąt dwa zero. I szczerze, byłbym z tego powodu wybitnie szczęśliwy, bo lewica teraz uzasadnia na przykład ograniczenie wolności słowa koniecznością szybkiego wdrażania zmian społecznych. Na przykład cenzura wypowiedzi sceptycznych wobec idei klimatycznych czy transformacji energetycznej w obawie, że opóźnią one potrzebne reformy, bo mają je opóźnić imbecyle, a najlepiej wyeliminować. Te wasze wszystkie żądania powinny być zawinięte w siatkę, jak choinka Mentzena, tylko utopione jak marzanna. A właśnie, swoją drogą ja chodziłem ze szkołą topić marzannę. Czy dzieciaki jeszcze to robią? Czy to już niepoprawne politycznie topić w rzece kobietę? Najpewniej feministkę. Także, droga lewico, z nami to nie przejdzie. Możecie próbować. Opanowaliście Europę, a nawet Polskę, jednak nie na długo, na szczęście. Zresztą polecam każdemu, kto nie widział, a ci, co znają doskonale, niech dadzą znać, kiedy ostatnio oglądali film Killer albo Killerów dwóch. Było też Polskie Zoo, program, w którym politycy byli przedstawiani jako zwierzęta. Józefaciuk, jak dla mnie tam, powinien być fretką. Działał też dziennik telewizyjny, program kabaretowy, który parodiował styl propagandowych wiadomości telewizyjnych z okresu P R L. I zobaczycie, że za dwadzieścia lat, jak te stare chuje wymrą, znowu do tego wrócimy. Ja będę dla was takie satyry nagrywał, że z butów wyskoczycie, a pierwszy odcinek będzie o Józefaciuku. W sumie przypomnę wam całą tę akcję z choinką, bo to kur... śmieszne było.
Sadzi się takiego lewaka.
A to w dywan dopiero.
Bardziej kompaktowo. No. Przecież Zandberg się nie zmieści przed tą tubę. Trzeba jakiegoś, nie wiem, Józefaciuka albo kogoś.
Dajcie koniecznie znać, czy cenzura lewactwa idzie za daleko, czy to jest dobry moment, żeby powiedzieć stop, czy może jednak przemęczymy się dwadzieścia lat, żeby z hukiem wrócić do lat dziewięćdziesiątych? Ja, jak zwykle, czekam na was w komentarzach, kto nie zostawi suba, ten pedał, a ja uciekam, siema.
Kwadrat! Ale może